Słonioty.
Słoniocy.
Słonioty. Słonioty karmią. Karmią.
No, no i co? Znowu? Teraz skoczę na draba.
No, teraz skoczę na draba, tak. Nie ma. Na draba nie ma skakania. Żebyś się okazał latającą przekąską. Niech, niechcący. Tak?
Na co by tu skoczyć? Planuję ciągle jakiś skok.
Ojej, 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 masz. Nie skacz. No tak, on na dworze jest bardziej zainteresowany jednak, ach, przyrodą. Ty idź, bo ja cię potem nie będę miała jak złapać. Jak ja cię będę później mogła łapać.
Nie. Gdzieś bym skoczył. Tu?
No ale wiesz, najlepsze, najlepsze, najlepsze jest jedno w tym wszystkim.
O, tu.
Odkąd siusia, odkąd siusia w wybranym miejscu w klateczce, ojej, jej, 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 jest dużo bardziej schludny. A tu co z wisemu? Ojej, jej. Kupeczkę chyba, jeszcze siłą rozpędu. O, o, to są dzikie skoki.
Gdzie by to skoczyć?
Zaraz skoczy, mówię ci, bo to jest po prostu, to jest po prostu znany skoczek. Masz. Jego. I on wcale nie... O, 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 o.
Zmieniamy mu imię na Małysz.
Zobacz, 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 zmieniamy imię. To, chodź, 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 chodź. Nie będziesz Jonasz, tylko... O, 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 mały.
Małysz.
O Jezu, Fortuna prędzej, Paweł.
<laughs> Fortuna.
Fortuna. Bo ma i szczęście, rozumiesz, wiesz, i szczęście, i skacze. I to jeszcze tak skacze, tak się szykując. Ty, ty, no kolego, to się zaczynają już jaja z tobą. Masz?
Dobra.
<laughs>
<laughs> Dobrze. O.
O,